Dzień dobry, moi kochani widzowie. Witam was w Assassin's Creed, jak słyszeliście, po angielsku. Czemuż to w tym heretyckim języku? Ano to dlatego, ponieważ... Yy, nie wiem dlaczego. Może ktoś z was, kto, kto to obejrzy, <laughs> będzie znał odpowiedź na to pytanie, ale yy, spolszczenie psuje mi grę. I za każdym razem, jak wyłączam i włączam komputer, muszę odinstalowywać grę i zainstalowywać ponownie.
So, feel like telling me who put the stick up his ass?
Tak więc no.
We have a deadline.
To już w sumie widzieliśmy, więc...
One week. Well, six days now.
<clears throat> Przepraszam za mój głos.
Deadline?
To już widzieliśmy, więc pominijmy sobie to, ok?
I can't talk about it.
Man, put...
Dobra, moi drodzy, wracamy. Eee, skończyliśmy właśnie w tym miejscu, jak Desmond się budzi. Ja najmocniej przepraszam za ten język angielski. Aczkolwiek no... przesrane to jest.
Let's go, Mister Miles. Time's wasting.
No tak, yy, jakby tam było? Warren? Warren nas pospiesza, jak zawsze. Jak króliczka doświadczonego. Dzień dobry. Nowy dzień, nowy ja. Jestem gotowy, żeby usiąść. <gasps> Gdzie jest pani? Eee, jakie tam było?
Where's Lucy?
Właśnie, Lucy.
Oh, don't worry, she'll be with us soon enough.
So why are you doing all this, Doc? What are you hoping to accomplish?
Aha.
You turn the television on lately? Read the newspaper?
Never cared much for that stuff.
Then let me sum it up for you. The world's a mess. It's pathetic, really. You've seen it firsthand yourself. A thousand years between you and your ancestor, and society remains just as barbaric, just as stupid.
Czyli następny człowiek z przerostem ambicji, który myśli, że będzie w stanie naprawić świat.
And your point is...
Order, Mister Miles. The world needs order. That is what we're working towards, and that is what you're helping us to achieve.
New World Order. Yes.
<laughs> You expect me to believe you're building a better tomorrow?
That's exactly what we're doing. The human race calls out for direction. They want to know why they're here, what they're meant to do. Well, we're going to tell them. And once they understand how to live their lives, everything will be better.
Better how?
Lepszy świat, okej.
An end to all conflicts, large and small. Isn't that what you assassins strive for? Peace in all things?
I told you, I'm not an assassin.
Right, right.
<sighs> I still don't see where I fit into things.
In time, Mister Miles.
Panie Warren.
In time, you'll understand.
Czy to jest ten moment?
Or you won't. I don't care either way, as long as you show us where it is.
Dobra, kurde, chyba nie. Ale panie Warren, czy ja mogę panu...
Where what is?
Hmm. What?
Yes, we are.
Aha, Lucy coś chyba chciała powiedzieć, ale coś się <laughs> zepsuło w skrypcie. Widzę, że nawet po angielsku ten y, ich y, dublaż czy voice acting jest taki mech. Czy to jest ten moment, kiedy mogę go okraść? Nie.
Unfortunately. Nie, dobra. E, Desmond, biegniemy.
Lie down already.
Shut the hell up, mister Warren. Cześć, Lucy. Też nie chcesz gadać? No trudno. No tak, e, co do tego języka angielskiego. Nic nie mogłem zrobić. Jakby za każdym razem, kiedy zainstalowałem sobie, bo instalowałem już parę razy ten e, język polski, to... Jezus Maria, moje uszy. To kiedy wyłączałem komputer i włączałem go...
Use throwing knives to deal with distant enemies.
O! Lepiej to brzmi chyba nawet. E...
You've done well, Altair, and I'm confident that this is but the first of many successes.
O, fajny ten... Ej, dobre. E, to psuł psuła się gra, nie mogłem jej odpalić.
Tamir spoke as if he knew you well. He implied my work had a larger meaning.
I wywalało mi też Ubisoft Connect, tak więc nie mam pojęcia, o co chodzi.
Significance comes not from a single act, but the context within which it is performed, the consequences born of it.
Then is there more I need to know?
Salam alaikum, brother.
Altair, your greatest failure was born of knowing too much. If I choose to withhold information, it is only to ensure you do not make the same mistake a second time.
I see.
No, you don't. And it will remain this way until you've learned your lesson. Still, you have performed competently, and as such I restore a rank and will return a piece of your equipment.
Noże?
Go now, either to Akka or Jerusalem.
O Jezu, może będę miał tą umiejętność teraz kontrowania.
There are men in both cities who require your attention.
O Jezu, tak, błagam. O, byłoby idealnie.
The Bureau leaders can tell you more about what needs to be done.
Uh, Al-Mualim-san, notice me. O, dobra, jednak nóż. Okej. Czy będę miał możliwość kontry? New weapon, short blade, new ability gained, counter kill, tak! Dobra, jak się w to grało? Okej, już wiem. E, tak, co do problemu jeszcze tego, co się działo z tymi ciałami i sianem. Nie do końca wiem, jak sobie z tym poradzić. Tam niby refresh rate trzeba zmienić, czy F P S-y, czy coś takiego, ale szczerze mówiąc nie, nie wczytywałem się. Plus, nie ukrywam, że to jest zabawne.
Altair, it seems my students do not fully understand what it is to wield a blade.
Wow, ale shot.
Perhaps you could show them what you know.
Yes, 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 salam alaikum, brother. Okej. Mm, press and hold, przyciski. Ej! Czemu to jest po... <laughs> Nie rozumiem. <laughs> Czemu to jest po polsku? Press and hold przycisk jeden and press przycisk zero. Uh, when see an enemy start an attack. Bang.
Perfect.
A mogę wyjąć nóż? Nie. Jezu, nareszcie, to jest tak...
The work of a master.
O! Pup. Walcz ze mną, kmiocie!
You cannot. You, you don't stand a chance, uh, young Link. Muszę sobie trochę ściszyć, bo nie słyszę samego siebie, szczerze mówiąc. Exit tutorial, no thanks. E, tak, nie chcę już tego robić. Dobra, moi drodzy, ciśniemy dalej. Nie wiem, czy do Damaszku znowu idziemy, czy gdzie. Press F to practice your fighting techniques. Yes, sir. Thank you. E, dobra, ciśniemy do Damaszku, czy coś. To Kingdom, do królestwa. Nie wiem jakiego królestwa, ale do królestwa. Dobra, moi drodzy, oczywiście zrobimy krótkie cięcie i widzimy się na miejscu, bo nie będę was zanudzał tym właśnie tak szybkim chodzeniem. Tak więc, no do zobaczenia. No kurwa, no nie. <laughs> Co tu się dzieje? Nie.
When you are exposed,
Ta gra jest cudowna, kocham ją. Mam nadzieję, że to już jest po synchronizacji. Tak. O Jezu, dobra. To widzimy się, no, na miejscu, tak jak powiedziałem. O Jezus Maria. Wow, wow, Altair dostał padaczki.
when you're out of knives, refill.
Dobra, raz kozie śmierć, zobaczymy, czy się uda. <laughs> Oczywiście, że nie. <laughs> O Boże.
Preparation is crucial to your success.
Ja bym to naprawił jakoś w końcu, ale naprawdę mi się nie chce z tym bawić. Aha, okej. Już wszystko wiem. Co tu się właśnie stało? Jezus Maria, ratunku.
When you have been exposed, killing someone.
Ta gra jest wybitna, kocham ją. Udało się, moi drodzy, po ciężkich godzinach, nie no, żartuję, ale po ciężkich paru minutach udało się dotrzeć do, dotrzeć do Jerozolimy, Jeruzalem. Dobra, tutaj pewnie będzie ktoś, kto potrzebuje pomocy albo coś. O właśnie. Dokładnie już Assassin idzie z pomocą, mój drogi człowieku w opałach. Uhu. Pup. O, gościu odleciał. Ej, no wyjmuj, wyjmuj ten miecz. Elo, mordeczko. Pozdrawiam. Bęk, jazda. Ktoś jeszcze coś? Ktoś? Ups. O, bęk po nóżkach.
Przestraszyłeś się, koleżko? Zapraszam. Pup, o, po jaja, hello, mordenio. Ło, proszę się nie rzucać, jest pan martwy.
Thank you, my boy.
Oh, thank you, my boy.
I only wish my sons were half as brave as you.
My boy.
I'll see to it that they hear this tale and know what it is to be a true hero.
Boy. Dobra, bo wiesz co, nos mnie swędzi i to nie wiem, czy na pieniążki, czy że będę zły, więc jakby szybko. Szybko, szybko, szybko. Dziękuję. Wihu, pędzę. Dzień dobry, proszę państwa. Blend. Dobra. Teraz udajemy, że jesteśmy zwykłym księdzem, proboszczem, muslimem. Nie wiem, czym, czym oni są, kim oni są. Uczeni w piśmie. E, tylko, że mamy miecz przy pasie, miecz na plecach, ukryte ostrze, ale to tam po prostu e, jesteśmy bardzo e, jak to nazwać, jak to wytłumaczyć. E, dmuchamy na zimne, tak? Gdyby ktoś nas atakował, tak to wiadomo, trzeba się bronić.
Bring, defend an uncertain future.
Dobra, moi drodzy.
Protect the ones you love.
O, następny to jakiś, ej, identyczny typ jak, <laughs> jak w Damaszku.
Work hard and you will be rewarded. Allah provides.
Dobra, moi drodzy, robimy oczywiście tak jak poprzednio, czyli ja sobie zrobię po prostu e, wieżę i, i wracamy do głównych rzeczy, dobra?
Need no longer go without.
Dobra.
Any man willing to work can have his due.
To see you later, alligator.
Come, speak.
Dobra, moi drodzy, to była ostatnia wieża synchronizacyjna z tego, co widzę. A tutaj widzę, że mam jeszcze jednych citizensów do uratowania, więc pójdziemy sobie to zrobić. Miejmy nadzieję, że się nie rozjebę osianko. Udało się. E, w ogóle to jest dziwne, że nie mogę z niego wyjść. O, teraz mogę. Okej, po co, bo byłem chyba goniony, nie wiem. E, tak czy siak, e, zadziwiające jest to, że mimo wszystko dużo tych e, si- sianków, <laughs> dużo sianek e, w mieście mnie nie zabija. Poza miastem jest największy problem. To jest ciekawostka. Dobra, ale tak czy siak, pójdźmy sobie uratować tego... O Jezus Maria, to jest w ogóle najgorsze, że w trakcie spadania nie mogę się złapać. E, tak czy siak, pójdźmy sobie z... uratować tego citizensa, biednego obywatela, który jest uciskany przez system. Uuu, flaga. Ogólnie to e, podjąłem decyzję, że będę ignorował te rzeczy, ale no jeżeli jest już obok, to sobie wezmę. Mimo że nie mam zamiaru zbierać całej reszty, bo nie, no nie, no nie, nie, nie. Szkoda mi czasu na to wszystko. Wolę po prostu przejść do następnych części Asasyna e, w razie potrzeby. O ty! Tak, i ogólnie zabijamy ostrzem, ponieważ jest szybciej niż mieczem. Tak więc... O, nawet trzeba umieć dobrze parować. O właśnie. Jest szybciej niż gdybym to mieczem robił. Bang. Dobra.
Thank you, my boy.
Thank you, boy.
I only wish my sons were half as brave as you.
Możemy zaczynać główną, główne te misje i te poboczne.
I'll see to it that they hear this tale and know what it is to be a true hero.
Tak, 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 tak. Możesz już skończyć. Proszę, proszę. Tu, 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 tu. Podwójne kozłowanie.
Dziękuję, dziękuję. Musiałem sobie aż buszka strzelić. O, ochroniarz, dzień dobry. O kurwa, powiedziałem ochroniarz, strażnik. <laughs> Ochroniarz X D. Dobra, do widzenia. E, tak czy siak, dobra, zrobiliśmy to. Scholars. Mamy zaraz obok e, eskortę informatora. Tak więc zróbmy sobie to. O, kto to mógł być? Kurde. Panie! Możecie już nie przychodzić tutaj. O Jezus. Ła! Ty rasisto! Już, koniec. Skończyło się. Ja pierdzielę. No, ty, uważaj sobie. Wstawaj. Nie tak łatwo. No i ja pierdzielę. Szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Już? Mogę? Dobra, szybko. He, hejo.
Altair! It seems I've made some enemies.
Altair. Salam alaikum.
Al-Mualim asked that I shadow the slave trader, and I did, though not well enough. He discovered me, and I've been running from his men ever since. I need to get out of the city, but I can't do it alone.
Mhm.
Help me, and I'll share what I've learned with you.
I to jest asasyn, który nie potrafi o siebie zadbać? No ja nie wiem. O, ciała wszystkie poznikały. Pewnie je wymiotło w kosmos jak całą resztę. Chociaż tak jakoś mniej się wydaje tych bugów. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Przecież, no kurde, spolszczenie chyba tego nie robiło, co? Tych problemów. Znaczy mam nadzieję, nie wiem, nie znam się na tym aż tak. Oh my god, infidel, infidel, niewierny. Sam jesteś kurwa niewierny, elo. Chociaż ja już sam nie wiem, bo na to wygląda, że asasyni to tak jakby Allahowi byli, nie? Gdzie? Kurwa, dziadzie. Wow, ten to zniknął chyba. Do widzenia. See you later, alligator. Następny. Dobra, poddał się. Chodź, szybko. Chop, chop. No tak, jeszcze wolniej. Idź, ta sukienka się za tobą, kurde, ciągnie. Ty kasztanie. Szybciej. Jezus. Jezu, czy to już? Czy to już? Mogę już sobie iść? Masz dla mnie tę informację?
You're a dead man.
You're a dead man. Ła! Ty, spokojnie. Nawet nie miałem szansy wyciągnąć broni. No. Jezu, atakuj mnie. Kasztanie. Hop. Yeah! O, tym nożem jest znacznie fajniej się bić. No, dam sobie spokój. O Boże, nienawidzę tej misji. Nienawidzę tych misji po prostu z eskortą. No przecież tu się nic nie dzieje, po prostu idę powolutku. Aha, do bramy muszę go doprowadzić, księciunia zaplutego, kurde.
Let me tell you what Talal can offer.
Allah.
Comforts of a fine life can be yours.
Jest, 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 sure, sure. Dobra, już?
Who knows what the future holds? What tragedies tomorrow may bring.
Księciuniu.
Defend against an uncertain future.
No nie mam czasu, no już? Co, mam jeszcze z tobą przejść przez bramę?
Protect the ones you love. Work hard and you will be rewarded.
Ty no.
Talal.
No nie każ mi wychodzić.
Thank you, brother. Take this map.
Dobra, dziękuję.
It lists Talal's hiding places. Useful information should that coward choose to run instead of fight. And from what I know of the man, run is what he'll do.
Okej, że będzie uciekał, no spoko, ale to hiding places of him, czyli dla mnie. Nie wiem. No dobra, tak czy siak, tutaj ma...